Hurtownia Martec Automotive. Haki holownicze, bagażniki na rowery, akcesoria. Zapraszamy.
Cześć, jesteśmy na stoisku polskiej firmy Steinhof, producenta haków holowniczych z siedzibą w Tarnowie. I tutaj głównym bohaterem na stoisku jest nowy system elektryczny, czyli hak, który jest zwalniany elektrycznie. I pokażemy teraz, jak to działa. Przyciskamy dwa razy ten przycisk, czekamy chwilkę i jedyna rzecz, którą musimy zrobić manualnie, to dopchnąć go pod zderzak i to wszystko. I potem, żeby hak znowu wyszedł nam spod samochodu, robimy to samo. Wciskamy dwa razy ten przycisk, czekamy chwilę, słyszymy, jak kula opada i jedyna rzecz, którą musimy zrobić, to dociągnąć ją do góry i to wszystko. Ciekawa jeszcze rzecz tutaj, gniazdko jest schowane, tutaj widać z lewej strony, gniazdko jest schowane z lewej strony kuli, więc to jest super sprawa, naprawdę pomysł genialny i to jest pomysł polskiej firmy. Wcześniej takie rozwiązania były dostępne tylko w bardzo drogich hakach produkowanych na zachodzie, a tutaj mamy to od polskiego producenta z Tarnowa, firmy Steinhof. Świetny system W13. Polecamy.
Hurtownia Martec Automotive. Haki holownicze, bagażniki na rowery, akcesoria. Zapraszamy.